Witam w nowym cyklu wideoraportów Polskiej Izby Rzeczników Patentowych. Wideoraporty, jak Państwo wiecie, to cykl spotkań, podczas których informujemy o tym, co w Izbie piszczy. Poprzednio informowaliśmy o tym, jakie działania, jakie wydarzenia były podejmowane w naszej Izbie. Teraz to nowe wydanie także będzie służyło temu, byśmy lepiej orientowali się, jakie działania podejmowane są centralnie w Izbie oraz w naszych okręgach. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zaczął się bardzo intensywnie. Dużo energii, dużo sprawczości, bo plany, które nam przyświecają, są bardzo ambitne. Jest mi bardzo miło, że jako prezes Polskiej Izby Rzeczników Patentowych będę miała przyjemność spotykać się z Państwem i dzielić informacjami na temat tego, co udało nam się zorganizować. Styczeń, początek roku to okres, w którym ruszyliśmy do boju i postanowiliśmy podejmować działania zarówno szkoleniowe, jak i integracyjne. Dużo się działo zarówno centralnie, jak i w okręgach. A nasze spotkania miały charakter zarówno szkoleniowy, jak i integracyjny. A o tym, co nam udało się zrobić, to za chwilkę. Styczeń to czas, kiedy realizujemy noworoczne postanowienia z dużą, nową energią, przystępujemy do działania. W Polskiej Izbie Rzeczników Patentowych też tak było. Zaczęliśmy od szkolenia, szkolenia centralnego, które poświęcone było określeniom obcojęzycznych w prawie oznaczeń odróżniających. Poprowadzone przez pana mecenasa Michała Mazurka i panią Ewelinę Pijewską. Ale nasza izba nie tylko się szkoli. Nasza izba także reaguje na najróżniejsze działania społeczne, a w styczniu byliśmy obecni i wspieraliśmy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, za co wszystkim naszym koleżankom i kolegom bardzo dziękuję, bo okazywanie serca to dobre. Co więcej, w naszej izbie w styczniu podejmowaliśmy także działania związane z przygotowywaniem naszych koleżanek i kolegów aplikantów do tego, by zmierzyli się już wkrótce z egzaminem kwalifikacyjnym. W styczniu odbył się egzamin próbny. To było wyzwanie, powrót do przeszłości, bo dawno, dawno temu egzamin próbny był stałym elementem aplikacji rzecznikowskiej. A do egzaminu przystąpiło ponad trzydzieści osób. Wydano osiemdziesiąt kart do przystąpienia do egzaminu, a wszystko to zostało zorganizowane przez dziewięciu rzeczników i rzeczniczki patentowe.
W styczniu Izba także podejmowała szereg działań związanych z naszym zawodem. Zawód rzecznika patentowego jest obecny w Polsce na rynku od ponad stu pięciu lat, a my cały czas pracujemy w oparciu o ustawę o rzecznikach patentowych. Przyszedł czas, żeby popracować nad jej zmianą. I styczeń był takim miesiącem, w którym Komisja Legislacji, a także okręgi przedstawiały nasze propozycje odnośnie tego, co i jak można byłoby w ustawie zmienić. Luty to kolejny miesiąc, kiedy doskonalimy nasze umiejętności. Wszak każdy rzecznik patentowy jest zobligowany do samodoskonalenia. A zatem i w tym miesiącu odbyło się szereg szkoleń. W połowie lutego pan Tomasz Osiej przeprowadził dla naszych koleżanek i kolegów szkolenie o, pod tytułem RODO, co każdy rzecznik patentowy powinien wiedzieć. Szkolenie, które jest bardzo istotne, zwłaszcza gdy myślimy poważnie o ochronie danych osobowych, które wykorzystujemy w naszej bieżącej pracy. W lutym mieliśmy także okazję zakończyć kurs, który został rozpoczęty w Izbie jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To w ramach współpracy pomiędzy Polską Izbą Rzeczników Patentowych a Uniwersytetem w Strasburgu. Kurs SEIPI, który przygotowuje osoby do przystąpienia do egzaminu pozwalającego na zdobycie uprawnień Europejskiego Rzecznika Patentowego. Ten egzamin to jeden z najtrudniejszych. Rzeczywiście wyzwanie związane z zaprezentowaniem wiedzy i umiejętności rzecznikowskich w języku obcym podczas bardzo wymagającego testu. Udało nam się ten kurs przeprowadzić i uroczyście zakończyć w bardzo miłej atmosferze. Szkolenia odbywały się także w okręgach. W okręgu śląskim odbyło się spotkanie z panem sędzią Jarosławem Antoniukiem, który przeprowadził wykład pod tytułem Pozew, wniosek o zabezpieczenie roszczenia. Taka wiedza, która pozwala nam bardzo swobodnie poruszać się przed sądami. Działania w okręgach to nie tylko działania szkoleniowe w okręgu śląskim. Okręg mazowiecki w lutym postawił na integrację i zorganizował spotkanie noworoczne.
Marzec to miesiąc, kiedy witamy się z wiosną. Słońce wychodzi i nowa energia w naszych ciałach się odzywa. Tak samo jest i w Izbie. Początek marca to dużo aktywności w różnych okręgach naszej Izby. Zacznę od Małopolskiego. drugiego marca to dzień, w którym Okręg Małopolski miał okazję spotkać się z Robertem Klisowskim, naszym kolegą, który przeprowadził warsztaty dotyczące opisu patentowego. ósmego marca to Międzynarodowy Dzień Kobiet. W Polskiej Izbie Rzeczników Patentowych także to święto było obchodzone. Tym razem w Łodzi. Dwa okręgi, Okręg Łódzki i Okręg Mazowiecki, postanowiły zorganizować spotkanie integracyjne. Uroczysta kolacja, przechadzka po Łodzi, a także dyskusje na temat filmu, no bo jak film, to i Łódź. A były wyśmienitą okazją, żeby spędzić mile czas i także poznać kolegów i koleżanki z różnych zakątków Polski, którzy postanowili zjechać na tę imprezę. Okręg Pomorski z kolei w, na początku marca postanowił się szkolić. Zaprosił pana sędziego Wojciecha Midziaka, żeby dyskutować z nim na tematy związane z ochroną własności intelektualnej w kontekście postępowań sądowych. Z kolei Okręg Dolnośląski wykazywał się aktywnością nie tylko edukacyjną, ale także promował nasz zawód. Najpierw powiem Państwu o spotkaniu, które odbyły nasze koleżanki Ania Kawalec i Dagmara Miller. Otóż spotkały się ze studentami Wydziału Prawa i Administracji, a właściwie koła naukowego, które przy tym wydziale działa. Chodzi o Wydział Prawa i Administracji na Uniwersytecie Opolskim. I tam opowiedziały o naszym zawodzie. Z informacji, które do mnie dotarły, wynikało, że studenci słuchali, słuchali, zadawali pytania, a spotkanie trwało ponad trzy godziny. W tym okręgu także zostało zorganizowane szkolenie, mianowicie korzystając z uprzejmości Politechniki Wrocławskiej, udało się tam zorganizować szkolenie, podczas którego nasza koleżanka, mecenas Joanna Matczuk, opowiadała o prawnych aspektach obrotu prawami własności przemysłowej. Właściwie powinnam powiedzieć albo zacząć tę część wideoraportu od stwierdzenia We are the best. Dlaczego? Dlatego, że w małej grupie zorganizowaliśmy centralnie bardzo duże wydarzenie. Otóż kilka osób z naszego grona podjęło się wyzwania zorganizowania, a właściwie wzięcia udziału w targach BEST na trzech uczelniach technicznych.
Była to Warszawa, Gliwice i Kraków. A tam zorganizowano stoisko Polskiej Izby Rzeczników Patentowych, w którym gościliśmy osoby zainteresowane izbą, naszym zawodem, wynalazkami i opowiadaliśmy, jak fascynującym zawodem jest zawód rzecznika patentowego. Użyłam określenia opowiadaliśmy. No nie, opowiadali nasi koledzy i nasze koleżanki, którzy zechcieli się zmierzyć z tym wyzwaniem, bo rzeczywiście było to wyzwanie, jako że z przekazanych informacji wynikało, że kilkaset, a nawet w niektórych przypadkach kilka tysięcy osób było obecnych na tych targach. Wyobraźcie sobie zatem Państwo, ile osób zajrzało do naszego stoiska. Należy wszystkim osobom, które zaangażowały się w działania naszej Izby w tych trzech miesiącach, o których opowiedziałam, podziękować, bo naprawdę dobrą robotę wykonali, a oprócz tego dają asumpt do tego, żeby powiedzieć, w naszej Izbie się dzieje. Dzieje się dużo i naprawdę można znaleźć coś dla siebie, albo szkoleniowo, albo integracyjnie, albo wizerunkowo. Zachęcam do tego, żeby włączać się w działania naszej Izby. Już w tej chwili zapraszam Państwa na kolejny wideoraport, który będzie dotyczył następnego kwartału, drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będzie to informacja odnośnie tego, co wydarzy się w naszej izbie, co się będzie działo w naszej izbie przez kolejne trzy miesiące. A dziać się będzie dużo, bo plany, które mamy zarówno działań centralnych, jak i w okręgach, są bardzo ambitne. Zapraszam, warto będzie posłuchać.